Kanonizacja królowej Jadwigi jest jak gdyby dopełnieniem milenium chrztu Polski. Jest dopełnieniem także i dlatego, iż przez dzieło królowej Jadwigi ochrzczeni w dziesiątym wieku Polacy po czterech wiekach podjęli misję apostolską i przyczynili się do ewangelizacji chrztu swoich sąsiadów. Jadwiga miała świadomość tego, że jej posłannictwem jest zanieść Ewangelię braciom Litwinom i dokonała tego wraz ze swoim małżonkiem, królem Władysławem Jagiełłą. Dzisiaj dziękujemy Trójcy Przenajświętszej za Twoją mądrość, Jadwigo, za to, żeś rozeznała zamysł Boży, nie tylko w stosunku do swego własnego powołania, ale także w stosunku do powołania narodów, naszego dziejowego powołania i do powołania Europy, która za Twoją sprawą dopełniła obrazu ewangelizacji na własnym kontynencie, żeby potem móc podjąć ewangelizację innych krajów i kontynentów na całym świecie.
Co ci mówi ten Chrystus z wysokości swojego wawelskiego krzyża? Przedziwna jest Jego władza nad sercem człowieka. Skąd się bierze ta władza? Jaką ma moc? On, wyniszczony, skazany na swoją krzyżową agonię na tylu miejscach świata, poprzez tę agonię, poprzez wyniszczenie, poprzez obraz skrajnej słabości, hańby, nędzy, przemawia moc. Jest to moc miłości aż do końca. My wiemy, że przeszliśmy ze śmierci do życia, bo miłujemy braci. Kto nie miłuje, trwa w śmierci. Tak, wiemy. Wiedziała o tym nasza królowa Jadwiga, błogosławiona. I wiedzę tę ugruntowała w dziejach narodu, w dziejach dusz polskich. Taka była zawsze i taką pozostała wymowa wawelskiego krzyża. I taka jest wymowa każdego krzyża na całej ziemi, każdego krucyfiksu.
Nie miłujmy słowem i językiem, ale czynem i prawdą. Tak pisze apostoł. Bracia i siostry, uczmy się w szkole świętej Jadwigi Królowej, jak wypełniać to przykazanie miłości.
Zastanawiajmy się nad polską prawdą. Rozważajmy, czy jest szanowana w naszych domach, w środkach społecznego przekazu, urzędach publicznych, parafiach, czy nie wymyka się niekiedy ukradkiem pod naporem okoliczności, czy nie jest wykrzywiana, upraszczana, czy zawsze jest w służbie miłości. Zastanawiajmy się nad polskim czynem. Rozważajmy, czy jest podejmowany roztropnie, czy jest systematyczny, wytrwały, czy jest odważny i wielkoduszny, czy jednoczy, czy też dzieli ludzi, czy nie uderza w kogoś nienawiścią albo pogardą. A może tego czynu miłości polskiego, chrześcijańskiego czynu jest zbyt mało. Święta nasza Królowo, Jadwigo, ucz nas dzisiaj na progu trzeciego tysiąclecia tej mądrości i tej miłości, którą uczyniłaś drogą swojej świętości. Zaprowadź nas, Jadwigo, przed wawelski krucyfiks, abyśmy jak Ty poznali, co znaczy miłować czynem i prawdą i co znaczy być prawdziwie wolnym.